Siemanczko, z tej strony Wyzga kropka p l i chciałbym zaprosić na serwer Life Bravo. Jest on już otworzony, jak widać jest osiem graczy. Zrefiszujemy. Jest nadal ośmiu. Tu mamy nasz serwer Life Bravo, polski serwer R P G. E, tak, mamy nasz banerek Life Bravo. To jest nowe forum. Aktualizacja była wielka, bardzo wielka. Postaraliśmy się nad nią. Mam nadzieję, że Wam się będzie ona podobać, że będziecie wbijać na nasz serwer Life Bravo, żeby on się rozwijał. Jest dużo prac, będą powstawać cały czas nowe frakcje, nowe organizacje można już y, zamawiać. Y, regulaminy, mamy swoje regulaminy, aktualizacje, rekrutacje, forum, serwer, prośbę Unbana i tym podobne, TeamSpeaka mamy swojego, domy auta sprzedam, kupię, frakcja San Andreas, Policja Departament, jestem ja liderem, San Andreas Medical Service jest Crampsy liderem, Państwowa Straż Pożarna jest Heniu liderem. T S A na razie jest zawieszone, Army of San Andreas jest Gredek, czyli to jest, mają, mają wojsko. Ta organizacja ma y, szansę dostania się na frakcję, więc możliwe, że będzie wielki update. Tak samo Bloods jest y, fajną organizacją przestępczą. Takie mamy off-topic, muzyka i tym podobne. E, takie mamy rangi. Chciałam was zaprosić na ten serwer, tak, bo no, bardzo nam się serwer, chcemy go rozwijać, cały czas będą nowe update'y. Rekrutacje, rekrutacje do frakcji niedługo ruszają, więc zapraszam was na serwer Life Bravo, wbijajcie i grajcie. Zapraszajcie znajomych, przepraszam. Przepraszam, to jest Life Bravo. Jak widzicie, jak słyszycie nawet, frakcje są cały czas w pogotowiu. Nawet nie, nie, nawet jak jestem na forum, nie słyszę i wiem, że jadą na wezwanie, więc wbijajcie na Life Bravo, zapraszajcie graczy i grajcie tu z ochotą, bo to jest naprawdę fajny serwer. Zapraszam!